I teraz znów będziemy sprawdzać kierunek kręcenia się tych kół. O, tym razem już widać, że inaczej. Do tyłu, w lewo, do tyłu i do przodu, tak? Tak jest, do tyłu, w lewo, do tyłu i do przodu. Więc teraz szukamy. Więc teraz szukamy odpowiednich wiatraków. Tylko sobie zapiszę. Tył, lewa, tył, przód. Tak, zapiszę sobie, żebym się nie pomylił przypadkiem. Hmm. No i szukam, szukam tego, tego wszystkiego. Jedna jest w tym miejscu. Mhm. Druga będzie tam, gdzie byliśmy przed chwilą. Nasz drugi wiatrak. I sprawdzamy, czy pasuje. Tył, lewo, tył, przód. Bardzo dobrze. Więc odsłuchujemy teraz dźwięki. Tego jeszcze nie było. A to już było. Tu, du, du, tu, tu, du, tu, du, du, tu, du, du. Tak, jeszcze raz, żebym się nie pomylił. I znów wracamy w tamtym kierunku. To będzie na tej wysepce najbliższej. No. Gdzie tu jest? Jak... Nie, tu nie ma wiatraka. No tak, ale tu jest totem. Poszukamy totemu, nie wiatraka. Zgadza się. Zgadza się, dobrze. Więc szukamy tych symboli. Znaczy szukamy, zapisujemy po prostu te symbole. No i mamy już jedną parę symboli. Teraz szukamy jeszcze drugiej pary symboli. A ona będzie dwie wysepki dalej na totemie. Czyli nie na tej wysepce, ale na następnej.
Znaczy nie. Co ja mówię? Na początku szukamy wiatraka, w którym w odpowiednim kierunku kręcą się koła. Czy to ten? To są dwa wiatraki na tej wysepce. Nie, to nie jest ten, czyli ten drugi. Do tyłu, w lewo, do tyłu, do przodu. Wszystko się zgadza, więc odsłuchujemy dźwięki. Hmm, teraz odwrotnie to chyba. Odwrotnie do poprzedniego. No dobra. Teraz, teraz idziemy w kierunku, w kierunku, no właśnie, w którym kierunku? W kierunku teleportu. To będzie tutaj, czy nie będzie tutaj? Nie, to nie będzie tutaj. Tu jest teleport. I sprawdzamy na totemie, czy zgadzają się dźwięki. No nie, bo to jeszcze nie tutaj. Właśnie, to będzie na sąsiedniej wysepce, na tej niewielkiej, na której jest tylko totem i wiatrak. Tak jest, więc znów przerysowujemy symbole i idziemy do wieży obok i układamy te symbole na wieży. Bo znów mamy dwie pary symboli. Że to nie ta wieża, bo to jest kolejna wieża. Na tej wieży już ustawiliśmy wszystko jak trzeba. Naprawdę, no trochę się tu motam, ale to jest nieuniknione. Musiałbym to chyba osiem razy wcześniej przejść i zakodować sobie na pamięć położenie wszystkiego. Dobra, ustawiam. To, co wcześniej zaspoilerowałem, teraz tutaj ustawiam. Wszystko gra. Znów pojawia się no, swego rodzaju winda. Więc dwie wieże mamy z głowy. Teraz wieża numer trzy.
Ona jest w tym miejscu i znów sprawdzamy kierunek kręcenia się kół. Trzeba ją zajść od tyłu cichaczem. Hmm. Tak troszkę z boku. Przód lewa, tył, tył. Jeszcze raz sprawdzamy przód, lewa, lewa strona, tył i tył. No i co? I szukamy kolejnych wiatraków. A pewnie, że tak, bo, bo wiatrak jest na sąsiedniej wysepce. Jednak. Przypominam, przód lewa, tył, tył. To ten, to ten. Przód lewa, tył, tył. Wszystko gra. Sprawdzamy dźwięki. No. Dobra, drugie jest szeleszczenie, a pierwsze coś takiego dziwnego. I znów długa, na, długa droga nas czeka. Długa droga nas czeka do właściwego totemu tym razem. No chociaż może nie aż tak długa. Puść nas, puść. Właściwy totem będzie w tym oto miejscu, o ile się nie mylę. Nie mylę się, bardzo dobrze. Przerysowujemy oczywiście te, te dwa symbole. I idziemy do kolejnej, szukamy kolejnej, kolejnego wiatraka, w którym kierunek obrotu kół jest identyczny jak w wieży. Okazało się, że minęliśmy ten wiatrak. Ale oczywiście nie, nie było to wynikiem mojego błędu, tylko taką metodologię przyjąłem. On jest na tej małej wysepce. Sprawdzamy. Przód, lewa, tył, tył, więc wszystko gra. Słuchamy. Tak. Znów szeleszczące jako drugie, a pierwsze nie wiem jak to określić, ale zapamiętam.
I znów szmat drogi nas czeka. Znów obok teleportu. Jeszcze to nie to. O, i na tej wysepce, na najbliższej wysepce będzie odpowiedni totem. To ten totem. Czy tak? Zgadza się, wszystko gra. Spisujemy więc te symbole. Mamy komplet symboli dla trzeciej wieży. A to jest akurat ta wieża, którą to wi- tu widzimy. Mam nadzieję, że teraz się nie walnąłem znów. To byłaby tragedia. Ustawiam więc te symbole. Bingo! Wszystko jest jak trzeba. Uff, została nam ostatnia wieża. Mam nadzieję, że już pójdzie w miarę szybko i składnie. No, choć to przypuszczam, że będzie najbardziej chaotyczna domena w moim wykonaniu. No ale tak, też podczas grania miałem z nią zdecydowanie najwięcej problemów. Ja nie jestem taki uporządkowany, żeby wszystko sobie ładnie rozrysować. Więc no, trochę takiego chaosu się wkrada. Ale mam nadzieję, że to wyjdzie chociaż w miarę zrozumiale. Przód, prawo, przód, prawo, tył, przód. Przód, prawo, tył, przód. I szukamy dwóch ostatnich wiatraków. Trochę odległości nas od nich niestety znów dzieli. No ale musimy pędzić na złamanie karku, na spotkanie z nimi. Pierwszy z nich będzie tutaj. A więc jaka tam odległość? Co ja pierniczę jakieś głupoty. Przód, prawo, tył, przód. Dobrze? Zgadza się, wszystko jest ładnie, więc słuchamy tych dźwięków.
Tu, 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 tu. Dobra. Zapamiętam, mam nadzieję. I, i co? I w tył zwrot. Jeszcze raz odsłucham. Jedziemy na spotkanie z wiatrakiem. E, z totemem. A totem będzie tutaj. Ten? Tak jest, wszystko, wszystko tym razem znów się udało. Więc zaznaczam w kółeczko. No i przerysowuję symbole oczywiście. I szukam ostatniego, ostatniego wiatraka. Ostatni wiatrak zaraz stanie na naszej drodze. A znajduje się on właśnie tutaj. Sprawdzamy, czy koła kręcą się właściwie. Przód, prawo, tył, przód. Zgadza się i słuchamy dźwięków. Szelest. I to coś. No dobra, i teraz idziemy znów w kierunku właściwego totemu. Nie tutaj. I tutaj ten totem powinien być, o ile się nie pomyliłem. Gdzie jesteś, totemie? Jesteś. Brawo dla ciebie.
No i zgadza się. Wszystko jest dobrze, więc... Więc pędzimy do ostatniej wieży, która jest właśnie tutaj.